Cześć, nazywam się Ania Dawidowska. Od 6 lat mieszkam ze swoim mężem i dwójką dzieci na łódce. To jest nasz dom i tym domem podróżujemy po całym świecie. Przez 6 lat odwiedziliśmy mnóstwo krajów, głównie Bahamy, Karaiby, Amerykę Południową. Dotarliśmy nim do takich miejsc, do których często można dopłynąć właśnie tylko dzięki łódce. Więc doświadczyliśmy niesamowitych miejsc. W czasie naszej podróży poznaliśmy ludzi niezwykle oryginalnych, którzy mieszkają często na końcu świata i robią wspaniałe rzeczy, tworzą i są cudownymi ludźmi. Zapraszam Was do naszego życia, zapraszam Was na pokład naszego domu. Troszkę inny styl życia, chcielibyśmy podzielić się z Wami tym, jak to jest mieszkać na łódce i widzieć troszkę świat z innej perspektywy. Zapraszam.
You said put us on hold, let us stop for a minute instead of running. You've always known that if we stop running, that will be done. I wish you knew how much I wished it was different. There's a fire we should put out, but all I know is how to fall back into you. Oh, I wanna see ya. Now I'm ready to be hurt again. I'll end up in your lap while you pull me closer to your chest. I see it in your eyes that you are ready to be hurt again, like nothing ever crashed. This is the best it ever gets. I see it in your eyes that we will get hurt again. That we will get hurt again.
Pachamama, abre a consciência dos seus filhos a crescer.